Widzowie, okłamywałem was przez dość długi czas, mianowicie nie zakładam nowego kanału, znaczy założony jest, ale nie przechodzę nań i zostaję na starym kanale. Hurra! Ponieważ wczoraj na wieczornej rozmowie z Panem Bogiem uświadomiłem sobie, że <clears throat> non pecunie sed vobis creo. Nie dla pieniędzy, lecz dla was tworzę. I jestem wprawdzie w nieidealnej sytuacji materialnej, ale i tak bym chuja zarabiał i wracam na stary kanał. No. Więc co? Za 2 tygodnie zmienię nazwy, ponieważ nie mogę 2 tygodnie zmieniać nazw. I wierni moi widzowie, jeśli nie subskrybujecie, proszę zasubskrybujcie i dajcie dzwoneczka. Jak mi się uda, tutaj wkleję, ale może mi się nie chce. Tam z 98 kurwa widzów procent mnie nie subskrybuje. Masakracja istna. Więc no. A jeśli dotrwaliście do końca, to mam takie ogłoszonko dla was, iż powstaje nowy album Teresken Palenica. Jeśli dotąd dotrwaliście, napiszcie w komentarzu Kembet, a jeśli będzie 10 lajków i 2 komentarze Kembet, wstawię jedną piosenkę z albumiksu i będzie fajno, obiecuję wam. Więc wybaczcie mi serdecznie zaniedbanie i kłamanie. I jestem fałszywcem. Możemy powiedzieć, że na nowy kanał idę, a nie idę. I myślę ogólnie, że na tym nowym kanale to będę jakieś codzienne głupstewka. Pewnie jako rolki to będzie wstawiało jakieś takie szturmoctwa. No. A na tym będą takie lepsze rzeczy oraz muzyczka. No. Co konisiu? Co konisiu? Co?
The horse, the horse, the horse, the horse. Horse.
A tak by the way, to jest gospodarstwo moje, mój ogród.
Tak, tak.
Skoro już tu jestem,
Tak, and chicken, chicken, tak, tak, and chicken.
To wam pokażę. To nie tylko jest Apology Video, ale i ogród tour. Tutaj mam swój stolik, o siedzonko. O, tutaj urządzenie, na którym można se siupnąć. Tutaj nie widać, bo sucho, znaczy mokro, ale wody nie ma sobie. Tutaj mój potoczek idzie. Wpada do mojego jezioreczka.
Oppan Gangnam Style.
Takie doniczki jakieś. Tu jak łeb wygląda. Tam woda wypływa spod dachu, co się wlewa. Tutaj sobie posadziłem wierzbę. Tutaj mirabelki. Pięć mirabelek mi rośnie. Tam jest Kubuś, koń Jakub. No. No i będę jeszcze karmić kurki. Bo muszę drewna nanieść i gnój rozsypać. No macie, moje drogie, kochane. W sumie dam pić jeszcze Haripciu. Masz. Masz, kuptasku. No. No i macie tutaj resztę. No. To jest to tyle. Żegnajcie, drodzy widzowie. Do zobaczenia w przyszłych wideo. Teresken. Bye.